Dobra, cześć wszystkim. Dzisiaj będę grał w Bedwarsy. Zaczyna się już gierka, więc budowany, więc teraz atakuję. <clears throat> Dobra, teraz atakuję tego, atakuję teraz tego, jak się nazywa? Złotego, no, złotego atakuję teraz. Złoty jest w grze, więc go zaatakuję. O nie, Lunar. Dawaj, dawaj, klepka, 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 klepka. Dobra, zabity. Zabity, dobra, to było całkiem spoko. Kurde, ale mnie walnął. O ja, dobra, zabił mnie totalnie. Znaczy, no, dobra, gdzie, czy ktoś mnie atakuje? Na Ukos nie, bo na Ukos nie żyje. O, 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 o. Widziałem, widziałem to, widziałem to, widziałem to. Nie doleciał, jest! Nie doleciał, nie doleciał, jest! Nie ma go. Teraz pójdę na żółtego. Jakoś, nie wiem. Dobra, więc teraz będę budował się. Albo może nie. Dobuduję się. No, Fireballa sobie zrobię na środek. Fireballa na środek i od środka pójdę do zielonego. <coughs> Firebola. Serio? Serio ktoś go zrzucił? Drzewką rzucę. Chciał prezencik. A tu. O, ale mnie zrobił. O, ale porobiony, ty, ale to było dobre. O nie, nie mam beda. Czekaj, bo to w sumie jest możliwe, żeby tak dojść. A teraz jeśli umrę, to już koniec i tak już nic nie zrobię. Bo tak mogę sobie po prostu pójść. Okej, dobra, jest to tylko jeden typek. Problemu. 14 diaksów, Jezu. Gdzie? Kupić jak nie, teraz mogę się tak kupić. Ale tego się nie spodziewałem w ogóle. Tego się w ogóle nie spodziewałem. Jeszcze w diaksowej zbroi, Jezu. Dobra, przegrałem to. Dobra, idziemy atakować. A nie, to nie ta strona. Dobra, idziemy atakować niebieskiego. Dobra, to było trochę słabe, że pomyliłem stronę, ale nieważne. Wow, prawie spadłem.
Dobra, speed bridge. Nie spadł, bo jeśli spadnę, to będę chyba płakał. Ale to żartuję. Nie tak blisko byłem. O nie, on teraz może mnie zaatakować. Biegnę, biegnę, biegnę. Oby mnie zaatakował. Nie zaatakował mnie, nie zaatakował mnie. Mam szansę to wygrać jeszcze. No, Smokus poszedł. Smokus poszedł. Zrobić to. Cykniowe to. Uuu, zabity. Jest, udało się. Wygram to, przynajmniej. Dobra, ustawiam się na 315. Speed bridge. Jak ja speed bridge'a popsułem. Może teraz się uda. Buduję się do białych, nikt z tamtej strony chyba nie idzie. Więc buduję się na białych. A czekaj, ustawić na 135. Dobra, speed bridge, szybki. O Jezu, prawie spadłem. Myślałem, że spadnę, ale nie spadłem. 45, perfekcyjnie się ustawiłem przy okazji. Jak jest on nie ogarnął, że w bazie byłem? Się budowałem obok niego, on nawet nie ogarnął, że byłem tutaj. Kupiec trochę wełny. Złożę resztę do Ender Chesta i mam też złote jabłuszko. Żadnego nikogo nie ma. Mogę pójść do złotych. Tu mogę iść. Tu mogę pójść do morskich. Morskich do żółtego. Dobra, zabity jest, udało się. Tego się trochę nie spodziewałem, że będziemy fireballa. Uuu, jest przejście. Muszę fireballa marnować. Już zmarnuję fireballa, bo tutaj tyle dziur jest. Zdążyć. Dobra, idę do morskich. Morskiego pójdę do zielonego w sumie. Koniec.
O kurde, jakie on ma itemy? Dobra, nie było szans, on ma takie itemy. On był taki uzbrojony. Dobra, idę do niebieskiego. Nie wiem, czy mogę mieć trochę problem z przejściem aż. Dobra, sfireballuję się do zielonego. Być problem. Do zielonego będzie mi być tak trudno dojść. Jest złote jabłuszko. I idę do tego. Jaksy. No, idę do zielonego. Zbieram jabłuszko. Idę tutaj sobie wezmę. Uuu, ile maców. Jeśli on nie zwojduje, to mam szansę wygrać. Nie zwojduje, bo ja teraz mam do pas biegnę. Oby nie zwojdował. Bo jeśli zwojduje, to już będzie koniec mój. To może być mój koniec, bo wtedy on ma takie itemy. Taki ity. Jeśli on zwojduje, to koniec mój. Jeśli nie zwojduje, to nie mój koniec i wygram to możliwe. Najprawdopodobniej nie, bo jestem nubkiem. Ale może. Okej, dobra, nie zwojdował, nie zwojdował. Ale żyje. O nie, o nie, o nie. Dobra, zabił mnie. Czy może, może, może? Jest! Wygraliśmy! Jest! Udało się. Dobra, kolejna gierka. Patrzę całe. Dobra, idę teraz do białego. No, mogę tutaj się doskoczyć. Łóżeczko i spróbować go zabić, ale nie uda mi się pewnie. O, ale kontra, ale kontra, ale mi to poszło. Dobra. Jezu, jak mi słabo poszło. Dobra, idę tego. Na diaksy. Dobra, zrobię do ciebie.
Jak coś był na Emsach? Chyba nikt nie był na Emsach. Emsy będą moje. Przejmuję Emsy moje. Będą moje Emsy od teraz. Ja lubię Emsy. Za Emsy są spoko itemki, więc biorę Emsy. Kupię sobie dwie potki na jumpa i sporo kiedy chcą. <clears throat> Dobra, więc kiedy chcą i dwie potki. I powinien być do końca gry już ustawiony. Dobra, dobra, wracam do bazy już. Kupię O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Kiedy? Kiedy, jak i gdzie? Wiem gdzie, ale kiedy? Nie, tam jeszcze jakiś typek jest. Jest jakieś przejście, że jak sobie. Dobra, kupię sobie mieczyk jeszcze do tego. Kupię do tego mieczyk. A potek na jumpa kupię sobie mieczyk. Aha, jeszcze od tyłu mnie zaatakował, no ja. Jestem. O, typek. Tak trafiłem na najlepsze miejsce na mapie, więc nie jest tak źle. Mam najlepsze miejsce na mapie, bo w rogu jest najlepiej, ponieważ masz tylko jednego typa obok ciebie. Normalnie masz dwóch. Się czuję już. O Jezu, spadłem. Jakie to było głupie. Dobra, biegnę na niego. Lecę na niego znowu. A druga. Razem może się uda. A druga tym razem może się uda. Rymuję. Nie umiem rymów. Już miał. Dobra, lecę już. Biały jest tam. Nic nie będzie dobudować się na... Dobra, atakuję go, atakuję go, atakuję go. Macham na boki.
No kurde, Fortnite się bawi, no. Wejdź, a nie się Fortnite'a bawisz, no. O tu! O tu, na dół. Teraz jeszcze gorzej masz, bo teraz nie możesz mnie rzucić z mostu. Na flagę wchodzi. Po co na flagę wchodzi? Nie pokonasz mnie mocą Fortnite'a. Nita. Ciężko obrażenia od upadku, tak serio. On dostanie obrażenia od upadku. Daję aż tyle obrażeń od upadku. Dobra, zabity. Dobra, ziomek, nie masz typa. Czy beda, nie masz beda. <laughs> Typ ziomek. Dobra, lecę. No, no, naprzeciwko do mnie. Czerwony, to prawda? Żółty naprzeciwko? Żółty, to nie, trochę nie rozumiem sensu. A, bo tu wtedy idzie białego jeszcze czerwony. A, i taka no. A, trochę ma sens, tak. Trochę. Teraz z boku mieć się... Nie. Jednak ma trochę sens, ale to trochę nie ma. Dobra, po prostu jest taki głupi. Przepraszam. Jestem. Dobra. Fireball jump. Czemu ja mu beda nie niszczę? Okej, dobra, zielony poszedł sobie do bazy, ale on nie wie o tym, że ja go będę atakował. No i prawdopodobnie o tym wie, dlatego że będę atakował, ale nie wie, nie spodziewać. Uuu, dobra, zabity. Zabity, zabity. Żółty i niebiały został. Problem jest taki, że on może mnie w każdym momencie teraz beda zniszczyć. Ja niezbyt mam wybór, co ja zrobię. Bo nie chcę się w bazie. Wojdować, ale po co mam wojdować?
No to próbuję pokonać mocno Fortnite'a. Ja nie taka dobra nie jest. O Jezu. No serio? Jak ja nienawidzę tych takich typów, którzy się budują, jak nie wiadomo jak wysoko. Jezu, nie mam beda. No nie. Taka akcja była, ale nie udało się. O! O, dobra, dedam. Nie no. Dobra, lecimy na zielonego. W sumie na jak na razie, ale później na zielonego. Wow, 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 wow. To nie jest dobry pomysł. O Jezu. Ale lecę już, lecę znowu, znowu lecę. Muszę teraz lecieć. Muszę lecieć, to nie muszę, ale chcę. Dobra, atakujemy Amelię. Ale to było kombo ładne. Mi się wydaje, że było ładne kombo. Myślimy, że po prostu tylko mi się po prostu wydaje. Co było? Czemu tak mało rzeczy? Czemu tak mało osób zostało? Chyba możliwe, że stracę teraz łóżko na ukos.
Okej, dobra, to się udało. Pójduję. Ale to było dobre. <laughs> Ale to... <gasps> Już blisko końca, już blisko końca. Możliwe, że to wygramy. Wszyscy możliwe, że to wygramy. Wszyscy, którzy oglądają to. Jezu. Jezu, jakie to było... Jezu. Dobra, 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 daję. O, jest trochę morskiego. Udało się w końcu fireballa. No nie, spadłem, ale on też spadł. Więc znowu atakujemy go. Teraz znowu będziemy zaatakować tego. Atakujemy teraz złotego. Może go zabijemy? Jeśli zabijemy, to wygramy to. Trafiłem, wow, trafiłem, udało mi się. On może uciekać on może dookoła iść. Dobra, kupuję się witamki. <coughs> On najprawdopodobniej podróżuje w tą stronę. Najprawdopodobniej idzie w tą stronę, tędy idzie. Nagle zawrócił. O, nie, coś raczej możliwe, że nie zawróci. Ech. I tutaj na ukos. Wejdę sobie tutaj. Skoczę sobie, zjem sobie jabłuszko. Okej, dobra, podróżuję dookoła. Co tu się dzieje? Gdzie on jest? O, dwa fireballe rzuciłem przypadkiem, dobra, nieważne. <laughs> On na środku był. On może być uzbrojony, jak nie wiem co. Chodź. Beda nie mam. O nie. Muszę ograć.
No nie, no ja. Dobra, to ja będę kończył, bo już trochę, już 30 minut filmiku u mnie jest. Zmontowanie to już będzie tak z 20 ileś. No więc dobra, to pa wszystkim.